Że Państwo do nas przybyli tak licznie, a w dniu jutrzejszym z rozmowy z Panem Prezesem wynika, że obecność będzie jeszcze bardziej liczna, bowiem część z Państwa przyjedzie bezpośrednio na zjazd agrolotników. Proszę Państwa, my z Panem Prezesem w roli debiutantów dzisiaj występujemy, bowiem pierwszy raz otwieramy i będziemy współprowadzić konferencję dotyczącą agrolotnictwa.
Zwłaszcza z okazji stulecia.
Tak, to prawda, zwłaszcza z okazji stulecia, no ale mam nadzieję, że pójdzie nam, jeśli nie bardzo dobrze, to chociaż przyzwoicie. Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że jesteście z nami obecni. Witam wszystkich obecnych, wszystkich przybyłych gości, proszę Państwa, także pracowników naszego muzeum, obecnych, byłych. Pozwolą Państwo, że wymienię część osób z racji pełnionych funkcji, poniesionych jednocześnie zasług, tak na rzecz muzeum, jak i też tej idei dotyczącej agrolotnictwa i realizowanych prac. Otóż, proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło, że wspólnie z Panem Prezesem, prezesem Mieleckich Zakładów Lotniczych, możemy realizować to wspólne dzisiaj przedsięwzięcie. Bardzo się cieszę, że się nam udaje. Witam jednocześnie panią Aldonę Berlińską, naczelnik Wydziału Ochrony Lasu Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych. Dziękuję bardzo, że pani instytucja zechciała przyjąć rolę partnera tego wydarzenia. Witam także bardzo miło pana profesora Piotra Ślusorza, prorektora do spraw studiów Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Witam pana doktora habilitowanego Krzysztofa Merskiego, przedstawiciela Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Witam pana Marcina Cieślika, specjalistę Służby Leśnej do spraw ochrony przeciwpożarowej lasów Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze. Witam pana Remigiusza Brzezińskiego, głównego specjalistę Zespołu Ochrony Lasów Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Opolu. Witam pana Romana Noworyckiego, Zespołu Ochrony Lasów w Radomiu.
Witam pana Krzysztofa Kuskę, redaktora naczelnego portalu infolotnicze.pl. Witam jednocześnie serdecznie pana dyrektora Maćkowiaka, byłego dyrektora Muzeum Narodowego Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego Szreniawa. Proszę Państwa, mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem, no ale kolejne nazwiska są oznaczone jako póki co przynajmniej wśród nas osoby nieobecne. Panie prezesie, oddaję panu możliwość i proszę jednocześnie o powitanie swoich gości przede wszystkim. Może proszę.
Po pierwsze, dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło, że możemy tą konferencję i zjazd agrolotników realizować tutaj wspólnie. I przede wszystkim na ręce i pana dyrektora Maćkowiaka, i pana dyrektora Siemińskiego serdeczne podziękowania za to, że w tych gościnnych progach muzeum agrolotnicy znaleźli swoje miejsce, a agrolotnictwo w ogóle znalazło miejsce tak naprawdę na mapie całej Polski, ponieważ myślę, że drugiego takiego miejsca nie ma. Mimo tego, że są piękne muzea lotnictwa w różnych miejscach, to jednak ta ekspozycja, która jest tutaj w podpoznańskiej Szreniawie, jest wyjątkowa. I za to bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję, panie prezesie, za te ciepłe słowa.
Proszę Państwa, bardzo mi miło powitać naszych znamienitych też gości. Dziękuję bardzo za przyjęcie zaproszeń przez dyrektora Lasów Państwowych Regionalnej Dyrekcji w Poznaniu. Bardzo nam miło. Pan nie wiem, na parku pana doktora witamy serdecznie. Witamy przedstawicieli także innych dyrekcji. Nie wiem, czy jest jeszcze ktoś z nami z dyrekcji innych. Myśmy zapraszali wszystkich dyrektorów. Mamy nadzieję, że może jutro jeszcze dotrą do nas wraz z rozpoczęciem tej głównej części zjazdu agrolotników. Natomiast też chciałbym tutaj powitać też pana Marka Niechciała z czasopisma Lotnictwo. Mamy nadzieję, że relacja z naszego spotkania też się tutaj zjawi. Proszę Państwa, Szereg osób, które były zaproszone, niestety do nas nie dotarły z różnych powodów zawodowych. Takie informacje też dostaliśmy, więc pozwolę sobie na tym tą część powitalną zakończyć. Bardzo mi miło oczywiście, że są przedstawiciele Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych. To jest bardzo ważne zawsze dla nas, żebyśmy mieli ten stały kontakt w realizacji działań, które no, od wielu lat Mieleckie Zakłady Lotnicze obecnie, a wcześniej Zakład Usług Agrolotniczych, później Wydział Usług Lotniczych Airbus Poland realizowały. Agrolotnictwo, myślę, jest takim bardzo ciekawym, a zarazem mocno zapomnianym obszarem działania i ta konferencja i to stulecie stanowi dla nas okazję do tego, żeby o tym przypomnieć, żeby mówić o tym, ponieważ w zmieniającej się rzeczywistości całkiem prawdopodobne i możliwe jest wykorzystanie lotnictwa w nowych formach, w nowym wydaniu, ale jednak doświadczenia i to, co się wiąże z agrolotnictwem, to jest przede wszystkim, to są ludzie. Ludzie, którzy przez swoje doświadczenia, przez zdobyte kwalifikacje, także od strony lotniczej, ale przede wszystkim od strony też zabiegów agrolotniczych, wiedzy rolniczej, wiedzy chemicznej, wiedzy biologicznej, powodują, że i polskie lasy, i polskie pola przez lata były utrzymywane i chronione przez taką działalność lotniczą. Mam nadzieję, że ta konferencja i te dyskusje, które tutaj będziemy prowadzić przez te najbliższe dni, pozwolą nam też wypracować być może jakieś nowe przesłanie i nowe otwarcie dla tej części, dla polskiej gospodarki i dla tego, co możemy wspólnie zrobić. Życzę oczywiście wszystkim prelegentom tutaj jak największych satysfakcji z wygłoszonych referatów i mam nadzieję, że ta konferencja zostanie przez pana dyrektora teraz oficjalnie otwarta.
Szanowni Państwo, niniejszym otwieram konferencję Od Poteza do Dromadera 100 lat polskiego agrolotnictwa, a jednocześnie w dniu jutrzejszym szósty zjazd agrolotników.
Nim zaczniemy, proszę Państwa, wystąpienia, to ja jeszcze nawiążę do słów pana prezesa. Otóż pan prezes wspominał o ludziach, o osobach, o osobowościach nawet wręcz chyba można jednocześnie powiedzieć. Otóż, proszę Państwa, no właśnie, gdyby nie Państwa pasja, zainteresowanie, chęć działania, ano właśnie na niwie agrolotnictwa, to myślę, żebyśmy się akurat tutaj nie mogli spotkać. To Państwo, można powiedzieć, jesteście solą tego wydarzenia, ale też nie sposób wspomnieć o osobie, która wielki trud, wysiłek i też jej pasja spowodowała, że możemy się tutaj spotkać. Mam na myśli naszego kolegę, pracownika, pana doktora Mariusza Mistrowskiego, który przygotował tąże konferencję. Bo proszę Państwa, oczywiście pasja po stronie agrolotników to duża rzecz, ale gdyby nie było też wśród naszego zespołu pasjonata tego obszaru agrolotnictwa, no to tak jak pan prezes mówił, pewno byśmy się w Szreniawie, powiedzmy, nie mogli spotkać. Zatem proszę o wielkie brawa, uznania dla pana doktora. No proszę Państwa, teraz co nam pozostaje? Brać się do roboty. Tak myślę. W związku z tym, jako że mam prowadzić